Czas płynie nieubłaganie. Już wkrótce przywitamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Miniony rok przyniósł światu wiele zmian oraz otworzył nowe możliwości. W tym czasie mieliśmy okazję spotkać się z wieloma polskimi kolegami i wspólnie omówić najgorętsze tematy ostatnich miesięcy. Projektowanie i nowe technologie w sektorze pojazdów elektrycznych osiągnęły w tym roku nowy poziom. Chiny i Polska jako kraje szczególnie zainteresowane elektromobilnością odegrały ważną rolę w rozwoju tego sektora. Co więcej, chińskie samochody elektryczne zaczęły stopniowo zdobywać uznanie w Europie, w tym również w Polsce.
Polska mocno też stawia na rozwój elektromobilności. Może warto dodać, że w marcu tego roku Warszawa podpisała między innymi kontrakt na zakup elektrycznych, chińskich elektrycznych autobusów.
Jakie to marki?
Yutong.
Rozwój branży chińskich pojazdów elektrycznych przyciągnął jednak uwagę zwolenników protekcjonizmu handlowego w Unii Europejskiej. U E podjęła decyzję o nałożeniu dodatkowych ceł na chińskie samochody elektryczne. Choć na ten temat miała na celu ochronę lokalnych firm, w rzeczywistości skutkuje wyższymi kosztami dla konsumentów.
Każde cło, każdy podatek to jest zwiększanie tak naprawdę, ile trzeba wydać na to, nie od strony państwa czy fabryki, tylko od strony tego, ile musi zapłacić pojedynczy Kowalski. Przez to jest to po prostu kolejna kradzież pieniędzy z kieszeni przeciętnego Kowalskiego czy każdego z nas.
Więc jeśli chodzi o konsumenta, to to jest lepsze, jak jest większa konkurencja.
Jestem zwolennikiem wolności gospodarczej i wolności rynku.
Pojazdy elektryczne stanowią kluczowy kierunek rozwoju branży motoryzacyjnej. Przyczyniają się nie tylko do realizacji celów związanych z ochroną środowiska i redukcją emisji, ale również pozwalają nam wyraźnie dostrzec przyszłości inteligentnej mobilności.
A my, słuchajcie, wyjeżdż-, wyjeżdżamy z tego parkingu bez tego kierowcy.
Aha.
I ja widzę, jak ta kierownica i te pedały, hamulec, gaz się wciskają, to, to ja chyba mam coś z wzrokiem, nie? Nie widzę. Złe, muszę wymienić y, szyby w, w, w okularach. I pojechaliśmy do centrum Pekinu, gdzie wiadomo, są korki, wyprzedzenia, szybciej, światła, zakręty.
Bałaś się?
No oczywiście, że nie. <laughs> Nie wiem dlaczego. W ogóle nie myślałam o tym, żeby się bać. Dla mnie to było tak ekscytujące, tak nieprawdopodobne, jakby wyjazd, nie wiem, w kosmos.
Takie robotaxi są już wykorzystywane w wielu chińskich miastach, co jest efektem dynamicznego rozwoju sztucznej inteligencji. W tym roku A I nieustannie przewyższyła nasze wyobrażenia o możliwościach technologii. My również staraliśmy się wykorzystywać taką technologię w naszych filmikach.
Czterodniowa doroczna konferencja Boao Forum Azji dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Stworzymy swoją cyfrową postać, mojego awatara, a przy pomocy A I skomponowaliśmy piosenkę z okazji siedemdziesiątego piątego lecia nawiązania stosunków dyplomatycznych między Chinami a Polską.
No Chiny są najlepszym miejscem, żeby rozmawiać o kontroli sztucznej inteligencji, ponieważ jeśli chodzi o te regulacje, oni zaczęli bardzo wcześnie w skali świata. Można powiedzieć, że są przodownikami w dziedzinie prawa regulującego tą technologię. W Chinach robi się to na poziomie administracyjnym konkretnego urzędu, który wydaje regulacje i sektorowo, więc znacznie mniejsze jest, mniejsza jest skala i łatwiej jest kontrolować coś i łatwiej jest zmienić te dokumenty.
Generalnie z Chinami chcielibyśmy nawiązać współpracę z wielu powodów. E, przede wszystkim dlatego, że uważamy, że jest wiele miejsc, gdzie można po prostu poprawić, e, przyspieszyć niektóre, niektóre rzeczy i wykorzystać właśnie przede wszystkim sztuczną inteligencję, na którą ostatnimi czasy jest duży popyt. Chcemy się tak po prostu wstrzelić, mm, porozmawiać z klientami, zobaczyć, e, czy jesteśmy w stanie pomóc.
Technologia subtelnie zmienia nasz styl życia, a wymiana kulturowa pozwala nam odkrywać historię z odległych zakątków świata. W tym roku najpopularniejszym chińskim produktem kulturowym za granicą nie był ani film, ani powieść, lecz gra komputerowa, która oczarowała graczy na całym świecie.
Jest taka gra, która się zbliża wielkimi krokami. W sierpniu będzie wydany Black Myth Wukong. Myślę, że wszyscy chińscy gracze czekają na ten moment. Ja też na ten moment czekam, ponieważ z jednej strony oczywiście jest to gra, która prezentuje chińską kulturę, literaturę, bo jest oparta o, o wyprawę na zachód. Natomiast przede wszystkim, i to jest coś, co moim zdaniem jest chińskiej branży bardzo potrzebne, to jest chińska branża potrzebuje takiego Wiedźmina. I myślę, że jest szansa, że właśnie Black Myth stanie się, stanie się taką grą dla chińskiej branży, żeby właśnie pokazać chińskim twórcom gier, słuchajcie, my nie mamy się czego wstydzić, mamy umiejętności, mamy pomysły, tylko trzeba je wprowadzić w życie. Można zrobić fajne gry, gry, które są też inne od gier zachodnich.
Chiny już dawno zobowiązały się do otwarcia na świat. Nie tylko nieustannie dostarczają coraz bardziej satysfakcjonujące produkty, ale także starają się tworzyć platformy sprzyjające wspólnemu rozwojowi biznesu różnych krajów. W tym roku po raz pierwszy odwiedziłem słynne targi C I I E w Szanghaju. Podczas intensywnych rozmów biznesowych zawarto tam wiele nowych, korzystnych dla obu stron umów o współpracy.
Targi w Szanghaju na pewno Mają duży rozmach. Na pewno wszyscy, którzy się tu prezentują, mają bardzo nowoczesne, a jednocześnie tradycyjne czy kulturowe propozycje dla zwiedzających, dla klientów, dla tych osób, które by chciały nawiązać współpracę.
Ogromne wydarzenie, tak? Więc tutaj trzeba też się rzeczywiście wyróżnić. Cieszę się, że województwo śląskie uczestniczy w tym, w tych targach. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatnia edycja i będziemy mogli też prezentować Polskę właśnie przez pryzmat poszczególnych województw i regionów kraju. Jesteśmy przekonani, że polskie produkty idealnie wpisują się w ten zamysł chińskiej klasy średniej w poszukiwaniu nowych, ciekawych rozwiązań i produktów.
Rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest tuż za rogiem, a nasza pewność w chińską gospodarkę i współpracę chińsko-polską będzie niezmiennym źródłem motywacji. Jakie niespodzianki przyniesie przyszłość? Czekajmy na nie razem.
siedemdziesiąta piąta rocznica to już jest rzeczywiście znaczący okres we współpracy naszej. Teraz jest dużo lepszy moment na budowanie tej więzi między Polską a Chinami. Jest dużo większa otwartość ze strony Chin. To daje ogromny potencjał współpracy. My nie mówimy tylko o współpracy między Polską a Chinami na terenie Chin, ale również w Polsce.
Wydaje mi się, że tu jest bardzo duży potencjał, dlatego że współpraca handlowa się bardzo rozwija, ona jednocześnie też się komplikuje, dlatego że Chiny wchodzą z nowymi kategoriami produktów, które wymagają bardziej skomplikowanych łańcuchów dostaw. Jeżeli popatrzymy od strony praktycznej, taką współpracę biznesową, czym ja się zajmuję, to uważam, że tu są fenomenalne możliwości, bo wbrew pozorom jesteśmy bardzo podobni.
Nadzieję, że przed nami kolejne siedemdziesiąt pięć, a nawet sto lat. Także jak najbardziej widzę sens i podstawy do tego, żebyśmy my jako Polska i Chiny współpracowali dalej i tworzyli kolejne punkty styczności.